Co to znaczy, że perfekcjonizm jest od diabła? Można mnie znaleźć w sieci pod hasłem Doktor Amnestia albo De Amnestia, jak to woli. Kiedyś mówiłem, że Doktor Amnestia to ja, a De Amnestia to stan, w którym się znajduję. Amnestia dlatego, że ja miałem takie poczucie, że, że jestem faktycznie skazany. Muzyka jest. No, po prostu nie potrafię bez tego żyć. Wiem, że chcę to robić, wiem, że do tego jestem stworzony i nie widziałem drogi. Nie widziałem możliwości. Takim uwolnieniem od tego właśnie było po prostu wyjść to robić. I okazało się, że kiedy zacząłem to robić, to możliwości się kreują, że odkrywam tą drogę. Można powiedzieć każdego dnia, To teraz to nie wiem w ogóle, gdzie trafię. Wychodzę z domu i tak naprawdę nie wiem, gdzie jadę. Ta amnestia to bym to ubrał w takie słowa, że to jest ten stan zaufania. Ja nie muszę wszystkiego wiedzieć, nie muszę wszystkiego umieć. Tu i teraz. Tak jak do Gedeona, Bóg przychodzi do mnie, i nieważne jest to, że jestem ostatni z najbiedniejszego rogu, rodu, co do mnie bardzo pasuje w ogóle to określenie. To jest ten stan zaufania. Ja jestem wolny. Mogę działać, Bóg może działać przeze mnie, mogę się realizować. No i wiadomo, że nie zrobię wszystkiego, co mi przyjdzie do głowy, co, co, co sobie zażyczę, albo przynajmniej nie od razu. Z drugiej strony uważam, że pychą jest od, od, odrzucać wielkie rzeczy, bo to wszystko jest w rękach Boga i nie mnie oceniać, czy to jest dla mnie możliwe, czy nie.